Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Matka synów Zebedeusza podeszła do Jezusa ze swoimi synami i oddawszy mu pokłon, o coś go prosiła. On ją zapytał: czego pragniesz? Rzekła mu: powiedz, żeby ci dwaj moi synowie zasiedli w twoim królestwie, jeden po prawej, a drugi po lewej twej stronie. Odpowiadając zaś Jezus rzekł: nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić? Odpowiedzieli mu: możemy. On rzekł do nich: kielich mój wprawdzie pić będziecie, nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej i lewej, ale dostanie się ono tym, dla których mój Ojciec je przygotował. Gdy usłyszało to dziesięciu pozostałych, oburzyli się na tych dwóch braci. Lecz Jezus przywołał ich do siebie i rzekł: wiecie, że władcy narodów uciskają je, a wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie u was. Lecz kto by między wami chciał stać się wielkim, niech będzie waszym sługą. A kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem waszym, tak jak Syn Człowieczy, który nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i dać swoje życie jako okup za wielu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, niech Pan obdarzy was swoim pokojem. Widzimy dzisiaj w Ewangelii przedziwną scenę. Mama przychodzi prosić za synami. Ale nie na tym chcę się skupić. Chcę się skupić na tej drugiej części. Kiedy Pan Jezus wyjaśnia Janowi i Jakubowi, co w tej postawie, co w tym, e, w tej, w tej, w tej, w tym ich rozumieniu jest nie tak. Pan Jezus pokazuje, że ten, kto jest pierwszy, ten ma służyć. Bo miłość chce służyć. Sam Pan Jezus pokazuje siebie i daje siebie jako przykład, wskazując na siebie jako na tego, który przyszedł, aby służyć.
I miłość, ta prawdziwa miłość, ona chce dawać siebie innym. Ta miłość także wynika z tego, że dobrze wiemy, że ten skarb, który, który mamy, przechowujemy w naczyniach glinianych, a więc w czymś, co jest bardzo kruche, w czymś, co bardzo łatwo może ulec zniszczeniu. A skoro tak jest, to trzeba się o to podwójnie troszczyć. I tym skarbem możemy nazwać właśnie tę miłość, która jest w nas, ale także wiarę, którą mamy. Bo nasza wiara opiera się, jak uczy nas i, i poucza nas liturgia, opiera się na fundamencie apostołów, a więc między innymi na Jakubie i na Janie. A skoro się opiera, to ona też chce się rozwijać. I zadajmy sobie dzisiaj pytanie, jak ja dbam o rozwój mojej wiary? Jak ja dbam o rozwój mojej relacji z Panem Bogiem? Czy ta relacja stoi w miejscu? Czy ona nieustannie się pogłębia? Czy ja przychodzę do Pana Boga i mówię Mu o wszystkim, czy tylko ograniczam się do tego, co potrzebuję? Dzisiaj, gdy właśnie w szczególny sposób modlimy się za kierowców, modlimy się za podróżujących, chcemy także spojrzeć na to, że to nasze życie jest pielgrzymką nieustanną i nasze życie także ma cel. Tak jak wsiadamy do samochodu, czy na rower, czy na inną hulajnogę po to, aby z punktu A do punktu B się przenieść, tak nasze życie także ma swój cel. I wiara połączona z miłością jest tym, nazwijmy to, środkiem transportu, który nas przeprowadzi z punktu A do punktu B, do punktu B, którym jest niebo.